Witam Was serdecznie. Ciemności po to, żeby stała się jasność. Pozapalam sobie swoje świecidełka. Przywitać Was raczę. Bulwinko, Bulwinko moja, widzisz? Tak. Dobra, Sunia. Tak, tak. No połóż się, no połóż. Pogadamy sobie troszkę, tak? Witajcie, słuchajcie. Kiedyś tak sobie mówiłem. Questions, questions. Many you ask. Some about the future and some about the past. Pytania. Lawina pytań. Czy warto jest zadawać pytania? To będzie trochę dziwna pogadanka. Czy zastanawialiście się nad tym, że mogę zaprzestać na przykład, że tak sobie pozwolę powiedzieć, nagrywania filmów na ten kanał, żeby po prostu zamknąć go, a może nawet zlikwidować? Jakie są powody? Ile jest subskrypcji, a ile ludzi ogląda? Czy opłaca się dla dwóch, trzech osób coś nagrywać? Trochę to też pochłania czasu, energii. Nie mówię już tam o gigabajtach, żeby to zrobić, ale to tak technicznie tylko. <clears throat> Tak sobie patrzę na to, co się dzieje tu, co się dzieje tam. I tak mówię sobie w duchu, jak wielu fantastycznych ludzi chodzi po tej planecie. Każdy tak dobrze myśli o sobie. Jak się mówi o kimś złym, To czy na sali wykładowczej ktoś by podniósł rękę, powiedział, to tak, ja jestem zły. Patrzę na serwisy społecznościowe. Nie żebym po prostu ćpał to, tak jak ludzie ćpają te serwisy społecznościowe. Nie będę tutaj lokował produktów i nazw. Znaczy nie, no będę, bo tak mówię, że dosyć często dla poprawy humoru sobie i innym <clears throat> podjąłem się prowadzenia grupy o nazwie Nikodem Dyzma Grupa. I tam poświęcam sporo czasu. Las stał się taką bardziej prywatną moją rzeczą. Miałem pomysły na filmy i mam, ale powiem szczerze, że czyż nie lepiej odpocząć, niż gadać do kamery, gdzie po 2 tygodniach jest 50-60 wyświetleń i to na przewijaniu prawdopodobnie. To nie jest <clears throat> skarga ani żal. To jest wskazówka, że Centurion jest osobą, która nie wchodzi z butami, a w zasadzie z glanami do czyjegoś życia i nie będzie się napraszał. Posłużę się wypowiedzią Nikodema Dyzmy właśnie. Kto mnie drzwiami wyrzuca, tam oknem ja nie będę wchodził. Ale z tymi pytaniami, jak to jest, że wielu pod pozorem pięknych i cukierkowatych postów, czy to na YouTube, czy na Facebooku, czy gdzieś tam indziej jeszcze, zakłada maskę, ale mądrzy widzą ich prawdziwe oblicze. Jak to się dzieje? No właśnie. Jak to jest z tą mądrością? Bo niektórzy naprawdę na przykład są osobami inteligentnymi i w oczach osób niedoświadczonych mogliby uchodzić i nierzadko uchodzą za mądrych. Ale czym jest prawdziwa mądrość? <laughs> Żeby mieć prawdziwą mądrość, potrzeba mieć dużo pokory, która jest siłą do tego, aby kroczyć drogą prawdziwej mądrości. Trzeba umieć zadawać pytania, wnikliwe pytania. Ale jak to jest, że można postawić pytanie, dlaczego zadane ludziom nieszczerym, te pytania zadane ludziom nieszczerym powodują u nich reakcję obronną? Wracając do tych cukierków, to serwis społecznościowy, jakkolwiek by się nie nazywał, to takie dziwne miejsce, gdzie wielu ludzi doda ciebie jako przyjaciela, a potem przejdzie obojętnie na ulicy milcząc, a w najlepszym wypadku wymieni tylko zwyczajową grzeczność, nie mającą nic wspólnego z cechami właściwymi przyjaźni. Jak to jest, że wielu zamieszcza takie piękne, cukierkowate posty, komentarze i się nimi zachwyca, ale to, pod czym się podpisują, albo to, co zamieszczają sami, rzekomo od siebie, a jest to zwykłą kradzieżą intelektualną, sami nie chcą wprowadzać tego w czyn. Jak to jest? Co sprawia, że się uśmiechasz i nie jest to uśmiech ironiczny? To jest ta seria tych pytań, które będą w tej pogadance. Ile kontroli tak naprawdę masz nad sobą i nad swoim życiem? Ludzie chcą mieć kontrolę nad czyimś życiem, a dlaczego nie potrafią mieć kontroli nad swoim życiem? Kolejne pytanie, które jest istotą tego, co może określać człowieka i jego człowieczeństwo, chociaż dzisiaj człowieczeństwo można czasem postawić znak równości pomiędzy człowieczeństwo a okrucieństwo. Wystarczy włączyć telewizor. Ja akurat nie włączam, bo nie oglądam, że tak powiem. Ale kiedy ostatnio nie odezwałeś się lub nie odezwałaś się, choć wiedziałeś lub wiedziałaś, że tak naprawdę powinnaś lub powinieneś wypowiedzieć słuszne słowa prawdy? Jak sobie radzisz z porażką? Czy masz świadomość, że pytania zadane ci w tej pogadance są po to, by ułatwić ci myślenie? Czy to nie jest tak, że twoim największym ograniczeniem jest umysł, a jednocześnie chcesz być wolnym człowiekiem?
Jeżeli ktoś skupia się na sobie, to czy może jednocześnie skupiać się na czymś większym, na czymś, co jest poza nim? Czy to nie jest tak, że ludzie prędzej się obrażą niż wybaczą, kiedy będziesz zadawać im wnikliwe pytania? Czy masz świadomość, że wiele pytań dotyczy właśnie ciebie? Czy masz świadomość, że zadając pytania możesz ściągnąć na siebie niechęć, a nawet nienawiść? W niektórych przypadkach bywa, że nierzadko śmierć. Czy masz tego świadomość? Co zrobisz ze świadomością, że ktoś może zadać ci niewygodne pytanie? Inne pytanie. Kim jest ktoś, kto przestaje zadawać pytania? Jeśli w ogóle je zadawał. Zadałeś kiedyś ludziom szereg pytań? Tak, żeby wypowiedzieć ich na przykład 70. Dlaczego 70? A bo pomyślałem sobie o czymś takim, co znalazłem w biblijnej księdze Hioba. Tam było 70 pytań zadanych. <laughs> Czemu mądrzy śmieją się z głupców? Ale fakt. Czy nie jest tak, że ten, kto jest mądry, a jednocześnie taktowny, z głupiego będzie się śmiał, ale w duchu? Czy zastanawiałeś się, jak wielu ludzi kieruje się bezmyślnością albo obojętnością? Ile pytań należy zadać, żeby ludzie nie tylko myśleli, ale i czynili? Jakie pytania zadawać ludziom, żeby przestali podziwiać, a zaczęli czynić? I żeby zaczęli czynić tak, żeby nie byli podziwiani? Czy należysz do osób, które pocieszają innych? Jak często okazujesz pokorę wobec osób bezmyślnych, z którymi akurat musisz mieć styczność albo przypadkowo zetknąłeś się z takimi osobami?
Ile pytań trzeba zadać ludziom, żeby zaczęli w ogóle myśleć we właściwy sposób? Czym jest myślenie we właściwy sposób? Ilu ludzi cieszy i śmieje się na twój widok z nadzieją w oczach? Jak często przestajesz myśleć o sobie, a myślisz o innych? Czy rozróżniasz inteligencję od mądrości? Czy istotą mądrości jest jedynie inteligencja lub spryt? A czy człowiek mało inteligentny może być mądry? Czyż tak nie jest? Czy życzliwość na przykład to wyszukany towar z górnej półki? Jeśli jest darmowa, to czemu wielu z niej niechętnie korzysta? Dlaczego ludziom brakuje do dobrych czynów odwagi? Czy odwaga nie jest aktem dobrej woli przejawionym działaniem w słusznej sprawie? Zastanawiałeś się kiedyś nad tym, jak to jest, że śmiech mądrego przeraża głupców, kiedy głupcy zdadzą sobie sprawę z tego, kim są? Jak to w ogóle jest, że wielu buduje pomniki głupocie? Dlaczego wielu przez to tak łatwo kłamie lub w inny sposób zwodzi? Czy to są pytania, na które CENTURION oczekuje odpowiedzi? Czyż nie jest tak, że CENTURION, znając odpowiedzi, zadaje pytania? Jak to jest, że tak wielu nie ceni lojalności, a mimo to tak dobrze o sobie myśli? Jak to jest, że wielu rozumie, ale nie czuje? Jak to jest? Jak często używasz słowa przepraszam, jeśli zawiniłeś? Jak często jesteś skłonny użyć słowa przepraszam, nawet jeśli nie zawiniłeś, żeby okazać się mądrym? Co zrobisz, jeśli ktoś urazi twoją dumę? Czy naprawdę umiesz śmiać się śmiechem takim, który nie jest śmiechem głupców lub przeciętnych? Czy umiesz śmiać się takim śmiechem?
Czy wiesz, kiedy należy zachować powagę? Czy wiesz, kiedy sprawić, aby serce twoje, siedlisko pobudek, pogrążyło się w cichej zadumie, a nawet w żalu? Czy zdajesz sobie sprawę, że jest to potrzebne? Czy zdajesz sobie sprawę, jaką wartość ma posługiwanie się pytaniami? Czy to nie jest tak, że jak jest pytanie, to zawsze jest też odpowiedź? Czy to ciekawość, czy coś innego sprawiło, że dotrwałeś, czy dotrwałaś do tego akurat momentu filmu? Czy będziesz dalej ten film oglądać? Jak myślisz, ile jeszcze pytań padnie? Czy pytania można zadawać w nieskończoność? Czym jest nieskończoność? Infinity. Nie mylić z wiecznością. Czy nieskończoność albo wieczność to czas, czy raczej stan? Bo jeżeli czas został stworzony, to znaczy, że kiedyś nie istniał, a wieczność istniała, to czyż jest czasem, czy jest stanem? Czy to nie jest tak, że zadając pytania, możesz pomóc innym? Jak to jest, że poprzez zadawanie pytań możesz udzielić innym wielu odpowiedzi? Dlaczego zadanie jednego pytania może dać wiele odpowiedzi, które uczynią wiele dobra? Jak to jest? Dlaczego niektórym zadaje się tylko retoryczne pytania? Zobaczcie, moja Burbuniu kochana, czy dobrze ci? Dobrze pieskowi, tak. Czy należy tak beztrosko rezygnować z wysiłku, jaki nakłada na nas zadawanie pytań? Czy zadawanie pytań trzeba wymyślać?
Jak myślisz, z kogo mądrzy śmieją się w duchu, oprócz tego, że śmieją się też z głupich? Jak to jest, że są tacy, którzy nie potrzebują wiedzieć, co myślisz, bo wiedzą, jak myślisz? A ty, ile dajesz innym od siebie, nie biorąc przy tym od innych? Czy jeżeli odwołamy się do wspomnianych na wstępie serwisów społecznościowych, to jak często powielasz czyjeś cukierkowate posty jako wzniosłe myśli? Jeśli tak czynisz, powielając cukierkowate posty, to czy postępujesz zgodnie z ich treścią, jeśli mają rzeczywistą wartość? Dlaczego większość żyje bez zrozumienia rzeczy, tak jakby byli przeznaczeni do tego, by tylko podziwiać, a potem umrzeć? Czyż pytania nie powodują myślenia? Dlaczego więc tak wielu ludziom brakuje zrozumienia rzeczy? Czym jest zrozumienie rzeczy? Istnieje pojęcie wszechrzeczy? Czy istnieje? Dlaczego tak wielu nie wyciąga prawidłowych wniosków z faktów? Dlaczego u uważających się za myślących rzuca się tak często brak logiki? Jak to jest, że u wielu wierzących tak często rzuca się brak wiary? Jak to jest, że leżysz, symbolicznie mówiąc, i o tym nawet nie wiesz, a ktoś wyciąga do ciebie rękę, a ty się w najlepszym przypadku na tą rękę patrzysz, bo najczęściej na nią plujesz. Czy jesteś takim człowiekiem, czy nie? Czy umiesz ocenić siebie prawidłowo? Jak to jest, że wielu błyszczy wiedzą, jakby byli obsypani brokatem, a jednak nie umieją myśleć? Jak to jest, że na uczelniach tak zwani uczeni pakują ludziom wiedzę do głowy, a przy tym uczą niemyślenia? Czy CENTURION oczekuje odpowiedzi na te pytania?
Czy Centurion oczekuje polemiki? Jak to jest, że wielu właśnie tak myśli? Dlaczego Centurion twierdzi, że jest po to, aby opowiedzieć? Czy opowiadanie o wartościowych rzeczach jest czymś złym, czy czymś dobrym? A może należy podejść do tego z jakąś dozą ostrożności? Czy to nie jest tak, że należy przyjąć postawę spokoju, bo Centurion ci wytłumaczy? Czy nie wystarczy grzecznie zapytać? Czy nie był to przejaw dobrego poczucia humoru? No właśnie tak, jakoś tak. Drodzy widzowie, <clears throat> czy ten film wydał się dla Was normalny, czy może dziwny, a może inny? Jak to jest, że można czerpać radość z przekazywania czegoś pozytywnego, nie wspinając się przy tym na piedestał? Czy znasz wartość tych rzeczy i odpowiedzi na te pytania? Jeśli na część z nich potrafisz odpowiedzieć, to nie jest z tobą chyba tak źle. Czyż nie tak? Czyż nie będzie w ten sposób, że Centurion wraz ze swoją kochaną psinką, Bulbą, zakończy teraz i spowoduje ciemność, taką ciemność, w jakiej to ciemności przebywają narody? No cóż, na koniec filmu życzę Wam tego, co dobre i tego, co słuszne. Żebyście mogli umiłować to, co dobre. Zdrowia.